Dzień 35. Zły sprawia, że patrzymy na naszą kruchość z osądem negatywnym, podczas gdy duch z czułością wydobywa ją na światło dzienne. Czułość jest najlepszym sposobem dotykania tego, co w nas kruche. Wskazywanie palcem i osąd, który stosujemy wobec innych, są bardzo często oznaką naszej niezdolności do zaakceptowania własnej słabości, własnej kruchości. Jedynie czułość uchroni nas od dzieła oskarżyciela. Papież Franciszek.
Nie patrz na swoją słabość, osądzając siebie. Bóg uczynił nas słabymi, ponieważ właśnie te cechy upodabniają nas do Niego. Czy Bóg musi ujrzeć w nas coś, co by było godne Jego miłości? Komu może się Bóg ofiarować najpełniej? Tego, kto jest mocny, kto wszystko ma, kto wszystko posiada, kto radzi sobie z życiem, kto jest silny? W czym można mu jeszcze pomóc? Przecież tylko słaby szuka pomocy. Tylko bezsilny potrzebuje zbawienia, a tylko niekochany chce być kochany. Przypomina mi się tu Paweł apostoł, który upadł, stracił wzrok, doznał osłabnięcia. Przypomina mi się tu Mojżesz, który miał ciężką mowę, ciężko mu było, choć był najpokorniejszy ze wszystkich ludzi, jacy żyli na ziemi. Już nie mówiąc o tym, jak Bóg raz chciał Mojżesza zabić. Tak, Bóg chciał Mojżesza unicestwić. Wiecie dlaczego? Ponieważ Mojżesz nie chciał obrzezać swojego syna. Ale Mojżesz był takim tatą, który chciał mieć synka niezranionego. Nie, moje dziecko nie będzie zranione. Moje dziecko będzie silne, moje dziecko da sobie radę. A to właśnie okaleczony naród stał się narodem wybranym. Ci z was, którzy przebyli pobyt w szpitalu, mają jakieś upokarzające defekty, mają zranienia po operacjach, nieudolność ciała. Ci z was, którzy mają powody czuć się gorsi z powodu ciała, bo masz odstające uszy, bo może zbyt duży nos, bo już jesteś łysy, bo masz kontrafałdy, bo brzuch ci wyrósł i trudno ci się pogodzić, nie akceptujesz swojego ciała.
Bo masz słaby wzrok, bo może masz jakiś defekt, o którym nawet boisz się pomyśleć, ale pomyśl. Przecież Bóg stworzył cię chociażby z takimi uszami. Bóg chce ciebie mieć takim. Powiem inaczej, Bóg nie chce mieć w tobie Supermana, Batmana, herosa, atlety, mocarza, który radzi sobie ze wszystkim, ale kogoś, kto jak Paweł pisze o sobie, że nosi w sobie ślady zranienia, jako upodobnienie się do Chrystusa. Jezus przewraca świat do góry nogami. Mówi do Piotra, umyj mi nogi. Piotr mówi, to szaleństwo, ja, Panie, będę Ci umywać nogi. Ty, Bóg, nie będziesz mi mył moich nóg. To zakrawa na szaleństwo. Mało tego, to jeszcze wygląda śmiesznie, bo Bóg według wierzeń Żydów miał przyjść jako Bóg potężny. Bóg potężny, władczy, majestatyczny. A tu Boże Narodzenie, Bóg jako dziecko z obsikaną pieluchą, Bóg, który na kolanach myje nogi swoim uczniom, to wygląda przecież śmiesznie, bo nauka krzyża głupstwem jest dla pogan i zgorszeniem dla Żydów, ale dla nas mocą, mocą w naszej ludzkiej słabości. Więc pokochaj swoje życie takie, jakim jest i uwielbij Boga w swojej słabości. Niech On będzie mocny w tobie.